W tym materiale przedstawię Wam, jak fajnie zrobić pastę jajeczną na kanapkę. Pierw oczywiście myjemy rączki. Dokładnie mydłem szorujemy, bo nie wiadomo, co się w rękach trzymało, więc trzeba umyć, tak? Następnie potrzebujemy jajek ugotowanych. Oczywiście ugotować sam, sami sobie musicie, nie? Proszę bardzo, na średnią porcję potrzebujemy mniej więcej czterech jajek ugotowanych. Do tego majonez napoleoński najlepiej polecam. Potrzebujemy ogórka krojonego, zwykłego ze sklepu. Najlepiej jakby był swój. Cebulka i szczypiorek. Co do produktów, każdy może używać różnych pomysłów. Ja tworzę jako swój pomysł. Można dodawać czerwoną cebulę, można dodawać rzodkiewki, pomidora i tego typu rodzaju różnych rzeczy. Opowiem Wam także o własnym sekrecie, którzy nieliczni kucharze tylko o tym wiedzą, bo ponieważ jeśli mamy naszykowane już potrzebne składniki do danego dania, oczywiście czego potrzebujemy, żeby to danie było świetne? Jak myślicie? A, nie zgadliście, bo potrzebujemy dobrego whiskacza, nie? Żeby pierdolnąć za sukces i powodzenie. No, więc bierzemy się do roboty. A jeszcze tak Wam powiem, co do y, mojej profesji, czyli gotowanie. Bardzo lubię gotować. Mam dwa lata obyte szkoły praktycznej, nie ustnej, nie niczego. Więc można powiedzieć, że jestem profesjonalistą. A kurwa! Mm. Uciął se palca. Co do skutków ubocznych tej potrawy, to kategorycznie odradzam jedzenia tej potrawy w dużych ilościach, ponieważ gdy na wieczór zjecie tą potrawę, to wasza kobieta w łóżku może zniknąć i wyparować na miasto. Mamy wszystko już przygotowane, a więc produkt finalny w razie W to nie wasza wina, że tak jajem śmierdzi. Jak widzicie, jajka mamy roztrzepane, oczywiście bez podtekstów. I teraz dodajemy wszystkie składniki znajdujące się na naszej desce. Proszę zobaczyć, jak się pięknie prezentuje pasta nasza jajeczna.